Cześć siemaneczko, witajcie, z tej strony Prezes. Ja witam was w oto następnym odcinku z Farminga, oczywiście z naszej jak na razie jedynej serii w F S dwadzieścia dwa, czyli serii na Brzozówce. E, oto możemy was powitać dzisiaj na, e, akcji, jak widzicie, siano. E, przed odcinkiem, e, skosiłem, e, przeczosnąłem i teraz zostało nam zgrabianie i presowanie. E, postanowiłem, że taką akcję, kurde, aż zagasiłem ciągnik, e, sobie wykonam, e, przed odcinkiem i na odcinku w sumie. E, miałem w planach oczywiście koszenie owsa, mm, ale, e, niestety co się okazało, no to owiec dopiero pewnie będzie dopiero jeszcze na następnym miesiącu do, e, do koszenia, e, więc no niestety, ale przynajmniej, e, musiałem się zatrzymać na tym miesiącu, żeby zrobić akcję właśnie, e, na łące, bo już nam urosła, a nie chciałbym tracić na tym. Mm, Także, e, oto w-, wchodzi akcja. E, przynajmniej chciałem tak to zrobić, że tylko zgrabianie i presowanie. E, presowanie będzie pierwszy raz w ogóle, e, siana, e, nową presą, także, e, jeszcze nie, nie presowaliśmy tą presą, e, siana. To nie chciałbym przy czas zgarn-, zgarnywać. Em, także co? Em, kiszonka też dopiero będzie z kukurydzy za dwa miesiące w sumie, to czy za miesiąc? Za miesiąc w sumie, czyli teraz, teraz nam się nałoży akcja. No, kurde, nie myślałem, że aż to tak wyjdzie. Myślałem, że owiec jednak będzie na tym pierwszym miesiącu do koszenia. E, poza odcinkiem też pomyślałem, e, wiadomo, bierzemy kredyty kredytami, chcemy się rozwijać, e, chcemy też dobierać, e, to nowe pola, to coś tam. E, troszkę zapomniałem o tym, że mamy w sumie moda na to, żeby brać dzierżawy. A dzierżawy by nam też sporo pomogły, także myślę, że, e, tak jak mówiłem, że, e, na przykład, e, przy kupnie case'a, e, jak przyprowadzałem, e, że case'ik nam się też przyda do akcji, e, kukurydzy na ziarno. No i, ale pola nie mamy jak na razie pod to, e, pod tą akcję w sumie, także, e, myślę już coś, żeby na wiosnę jakieś pole, e, też wydzierżawić. Tak jak teraz, e, w sumie w tym miesiącu już wydzierżawiłem pole pod rzepak i oczywiście te pole, e, zasia-, zasiane już jest z tym rzepakiem.
E, żeby nie powtarzać e, akcji, bo od dopiero co odcinek temu miałem siew, co prawda siew poplonu. E, znaczy ja to tak mówię poplonu, no bo prawidłowy poplon jest taki w, w farmingu, że no mamy rzodkiew oleistą, a z rzodkwi oleistej nie idzie nic zrobić. W sensie, że skosić później czy coś. Hmm. A mamy, na, a mamy też do dyspozycji trawę, a są też w rzeczywistości takie coś jak trawa jednoroczna, czyli siejemy na przykład teraz po, po pszenicy i na, z, w rzeczywistości jest to chyba, że dopiero na wiosnę możemy zebrać i wtedy, e, wtedy zbieramy tą trawę i... O kurde. I wtedy tą e, trawę przeorowujemy i na przykład możemy szybko jeszcze zasiać czy kukurydzę, czy owiec właśnie. Czy może jakieś zboże, e, jare. Na przykład też, ale jęczmień, nie, jęczmień trzeba coś dość wcześnie siać, także to nie, by nie wypaliło. Łyczek kawy wezmę, bo aż mi zaschło. Nie wiem od czego, ale w sumie dopiero co dzisiaj wstałem i postanowiłem, że to nagram, skoro mam uszykowany serwer. Myślę, że dość szybka akcja będzie, bo już wcześniej sobie objechałem łąkę, to co najdłużej w sumie schodzi. Także myślę, że większość odcinka to będzie prasowanie, a nie zgrabianie, to co już było wiele razy. osiemdziesiątka jak najbardziej sobie dobrze radzi w tej akcji ze zgrabiarką. Osiemdziesiątka widzę, że znowu coś tam będzie trzeba przy niej porobić. Ostatnio, szczerze powiem, mimo że mamy większe ciągniki, w sensie większy ciągnik tego Fendta czterysta piętnaście, to i tak osiemdziesiątką najwięcej robię. Czemu? Nie wiem. No ale ważne, że ciągnik robi, a nie stoi. O, jakby stał, no to wtedy, wtedy by trzeba było się rozmyślać, żeby go sprzedać, no bo po co taki ciągnik, który stoi? Taki ciągnik, który teraz bardziej stoi, to jest właśnie Fendt trzysta. I zastanawiam się coraz bardziej, co z nim zrobić. No bo wiadomo, zamiast niego byśmy potrzebowali e, jakiś ciągnik e, zastępczy z turem. A szczerze tak myślałem poza odcinkiem, no moglibyśmy założyć do czterysetki tura, ale tak trochę mi nie pasuje do czterysetki tur. Mm.
No ale wiadomo, możemy później go zdjąć, jakbyśmy chcieli zachować ten traktor, bo nie wiem w sumie jakie później będą losy czterysetki w późniejszym etapie serii, bo już mam daleką wizję, ale jak to wyjdzie, to zobaczymy. O przyszłości na pewno bym chciał, żeby z turem był jakiś traktor, co tak jak na przykład z tych nowszych Fendtów mają tą, że tak powiem, nie ściętą szybę, a tą zaokrągloną na dachu tak jakby. Także to wtedy ładnie, te nowsze Fendty ładnie wyglądają z turami. I, i z kabiny jest lepszy widok, tak jak do tura. Także bardziej, no ale nie wiem, zobaczę, jeszcze muszę się zastanowić. Ale myślę, że mogę też ogłosić już bez problemu tam, że Fendt trzysta już też jest na sprzedaż. Także jakby kto chciał, to tam e, możecie napisać, ile dajecie i przyjeżdżajcie, bierzcie go. Najwyżej troszkę będę bez tura, ale to sobie poradzę w inny sposób. E, odstawimy tutaj osiemdziesiątkę, to jest daleko od drogi, raczej nikt nam nie ukradnie. Siadamy do Fendzika. Jak mówiłem, pierwszy raz w akcji, w akcji ta prasa jest w sianie. Także teraz już z tą prasą to myślę, że o wiele lepiej będzie szło nam sianokosy, czy w ogóle presowanie słomy. O wiadomo, możemy już większe baloty robić, ale na razie z siana nie będę robił większych balotów, póki nie wiem, nie zmieniliśmy na przykład naszego paszowozu, bo jak na razie to nam pasuje, że no słomę, balot słomy trzeba dzielić tak czy tak, a balot siana to wrzucamy jeden na cały paszowóz i później to, co podzielimy słomy plus do pełna kiszonki. Widać znowu tej, tych bel siana będzie dużo. Niestety dzisiaj sobie nie pozbieramy tych balotów, bo przyczepa do beli jest nadal zasypana sło-, słomą, bo jeszcze nie, jeszcze chyba z dziesięć balotów mi słomy zostało ze zeszłego roku. Także najpierw to zużyję, a później weźmiemy oczywiście sobie te mm, nowe baloty poukładamy w oborze.
Także no. Mnie ciekawi, ile teraz w ogóle będzie balotów siana po tym, jak to e, włożymy. W przyszłym sezonie na pewno już e, myślę, że będziemy musieli dwa pokosy e, siana sobie e, przeznaczyć na to, żeby je zebrać na siano. E, żeby nam starczyło na cały rok. O wiadomo, w przyszłym roku, nie wiem, nie patrzyłem w sumie, jak to tam wychodzi teraz, nie pamiętam w sumie, jak to wychodzi, za ile będą się cielić nam następne krówki. To mnie ciekawi, to teraz już będzie dochodziło coraz więcej. Teraz samych krów mlecznych mamy na razie siedemdziesiąt pięć sztuk. A myślę, że mimo, że teraz w niedługim czasie sprzedamy dwadzieścia pięć sztuk, to i tak na wiosnę pewnie dojdzie jakoś z pięćdziesiąt sztuk, także już będzie fajna ilość tych krów. Będzie już przynajmniej pół tej nowej obory zapełnione. Słomy może w tym roku zbieramy aż ponadto, bo z owsa też będzie zbierał słomę, żeby była. Ale to wiadomo, mówiłem, mamy też do dyspozycji na tej mapie kurniki, do których też byśmy mogli zawieźć słomę, żeby nam dały obornik. Zaczniemy sobie od tych najdłuższych wałków w sumie. Myślałem też poza odcinkiem, już rozmyślam, jak wybudować nowe, że tak powiem, gospodarstwo. Chciałem stawiać na nowym gospodarstwie te tak jakby wiaty z ModHuba, co można w nich, tak jakby automatycznie się stawiają stogi w nich, albo po prostu automatyczne stogi, żeby jak najmniej lagowało. Ale myślę, że tych balotów w przyszłości, nawet jeśli będzie dużo tych krów, to nie będziemy mieli jakoś naprawdę dużo. Więc myślę, że jednak będziemy stawiać się gdzieś pod jakąś zwykłą wiatką normalne, normalnie baloty sobie. Muszę rozmyśleć też, jaką, jaka to będzie wiatka, bo tego jeszcze nie przemyślałem.
Na razie to ino wymyśliłem, gdzie będę miał postawiać maszyny i też zamierzam stawiać e, jakąś dużą halę, żeby też w razie e, czego coś zmagazynować na dużej hali, na płaskim magazynie. Hmm. Oczywiście, żeby fajnie się na tym magazynie wjeżdżało i wysypywało, to wiadomo, będziemy potrzebowali jakiegoś tandema, którego zamierzam, myślę, że nawet na następny odcinek już zakupić. Zamierzam, a jak to wyjdzie, to nie wiem. Zobaczymy oczywiście. Musimy też się, jak mówiłem, jak powtarzam w sumie co odcinek, brać jak najszybciej za nasze spłacanie kredytu, bo dopiero zauważyłem, że przez to, że mam praktycznie no tam niedużo poniżej miliona kredytu, to mm, mam dzienne odsetki, to są trzy tysiące. Także troszkę nam kasy to zżera. Także musimy jak najszybciej to pospłacać. Myślę też, chciałem wywozić na przykład, bo myślałem, że będzie za, będziemy mieli jak na razie za dużo obornika, żeby wywieźć go na biogazownię czy gdzieś do chłopaków, żeby sobie przerobili i nam za to dali kasę. Ale jak na razie zostawiam ten obornik, bo teraz w sumie jak dałem po, po jęczmieniu i po pszenicy, tam gdzie zasiałem trawę tą jednoroczną, dałem podwójną dawkę obornika, to tego obornika nam nawet dość sporo znikło. Także no naprawdę myślę, że teraz jak jeszcze damy tak po kukurydzy i po, po owsie, to będzie naprawdę, naprawdę sporo mi jeszcze tego obornika zniknie. Jak jeszcze zostanie dość sporo, to wtedy, wtedy resztę wywiozę. Także co?
Teraz oczywiście przez zimę na pewno też nam dużo da to, że będziemy mieli sporo tej e, kiszonki w sumie z trawy, no bo tej trawy jednorocznej jak po pszenicy i po jęczmieniu zasiałem. Nie chcę myśleć nawet, ile będzie tego, ale to są spore kawałki, także będzie sporo tej trawy. Jak mówiłem w poprzednim odcinku, myślę też, żeby już zakupić swoją przyczepę do tego czasu, do w sumie listopada, żeby jeździć i swoją przyczepą, i jeszcze pożyczyć od chłopaków wtedy na odcinek przyczepę samozbierającą i żeby chłopaki przyjechali swoimi nowymi kosiarkami, które mogą od razu kosić i walić w pokos trawę. Także byłoby to dużym ułatwieniem, bo już by nie musiał osobno jeździć kosiarki i osobno zgrabiarka. <coughs> Wiadomo, trzeba zapłacić wtedy za tą usługę, a nie to, co byśmy sobie sami zrobili praktycznie za koszt paliwa, ale przynajmniej by było jakieś urozmaicenie też na odcinku, a na to też patrzę, bo wiadomo, nagrywać monotonnie to, co ciągle bywa, a jeśli bym chciał skosić te trzy kawałki same trawy, to same kosiarki by jeździły, nie wiem, ale no bym musiał chyba rozdzielić na trzy odcinki po pół godziny, żeby wszystko skosić. Także no sporo jest tej trawy i spore są te kawałki, także mimo że mamy już przednią i tylną kosiarkę razem obmiatającą sześć i pół metra naraz koszącą, no to jednak trochę by się to zeszło. No bo tutaj według farminga ta nasza oryginalna łąka, że tak powiem, która w sumie nadal jest w dzierżawie, ma dwa i pół hektara. Nie wiem, ile mają tam te pola, co mam zasiane jednoroczną trawę. W sumie na koniec odcinka bym mógł policzyć, ile tego jest. Ale myślę, że razem się zejdzie z osiem hektarów według farminga. No to już jest dość sporo. Tak na oko patrząc, bo jeśli ta łąka tu ma dwa i pół hektara, czego się nie spodziewałem w sumie po farmingu, to no tamte kawałki są, myślę, że nawet większe od tej łąki. Także koło trzech hektarów myślę, że każdy kawałek ma. No to wtedy trzy, trzy, no takie osiem do dziewięciu myślę nawet.
Za chwilę zresztą policzymy, bo za chwilę myślę, że też będę kończył ten odcinek, żeby was już nie zanudzać. Hmm, wiadomo, byśmy mogli sobie dokończyć, ale czy to ma taki sens? Mógłbym teraz w sumie też trochę pojeździć z kamery wewnętrznej. Fajnie, że ta czterysta ma jeszcze dobry promień skrętu. <clears throat> To da się nawracać, że jechać co pokos. Dopiero popatrzyłem na to, ile my jedziemy z tą prasą w ogóle. Troszkę nierealnie, bo w niej w momentach tych maksymalnych jadę aż dwadzieścia pięć na godzinę, co mnie zdziwiło, no ale cóż, e, trzeba zapierdzielać. A jak sobie fendzik radzi, wiadomo, presa na pewno by dostawała w dupę przy takim jeżdżeniu. E, tak szybko. Bo myślę, że jak w sianie ktoś jeździ naprawdę szybko, to te naprawdę szybko to jest pewnie maksymalnie koło piętnastu na godzinę. No zazwyczaj, przynajmniej w moich okolicach, jak ktoś jeździ szybko przy sianokosach, no to jest tak piętnaście na godzinę. Szybciej nie widziałem w sumie. No, zazwyczaj to z presami jeżdżą ludzie tak koło, wtedy koło dziesięciu dwunastu na godzinę, jeśli jest dobry ciągnik. No a jeśli się komuś spieszy i ma dobry ciągnik, no to wtedy piętnaście. Chociaż nie wiem, raz chyba jak presowałem w rzeczywistości, to nawet yy, yy, udawało mi się, że rozpędzałem się do osiemnastu na godzinę. Yy, spieszyło mi się, no bo wiadomo, nadchodziła chmura burzowa, yy, a siano było ładnie wyschnięte, także byle żeby popresować się liczyło. Wtedy wiadomo, mm, fendzik wchodził na y, maksymalne obroty, jakie tylko mógł, żeby presa nie stanęła i, i była heja. Nawet w sumie dobrze, że nie skończyłem odcinka przed chwilą, tylko postanowiłem sobie dokończyć, tak to będziemy mieli naocznie, ile już jest bel.
Ja znowu poza odcinkiem jeszcze będę musiał te bele chociaż tu pozbierać gdzieś w jakieś jedno miejsce. I te bele i po prostu tą łąkę nawieźć sobie, żeby była w stu procentach nawieziona. Oczywiście ona teraz po skoszeniu ma pięćdziesiąt procent i trawa tak samo, trawa jest to, to co mamy jednoroczną, to tak samo w sumie wychodzi, także mm, na wiosnę jak będziemy po trawie jednorocznej ją agregatować czy orać, to będzie nam ona oddawała pięćdziesiąt procent nawozu, ale myślę, że od razu wtedy też nawieziemy po trawie jakąś gnojówką czy czymś, żeby było w stu procentach i od razu jak będziemy orać, to będzie sto procent, że po prostu się wjedzie siewnikiem i od razu będziemy siać. A ja co, w tym odcinku to by było na tyle, ale sprawdzimy jeszcze tego, te, tak jak mówiłem. Tu mamy trawę zasianą, to jest pole numer dwa dwa osiem i siedem cztery. dwa dwa osiem, siedem cztery, tu mamy jeden przecinek cztery hektara i dwa przecinek jeden. To mamy trzy, trzy i pół hektara. To już mamy cztery hektary, cztery, czekaj, trzy i pół i dwa i pół to mamy sześć hektarów. I mm, pola numer osiem siedem, osiem pięć, osiem sześć. osiem sześć, osiem siedem. Mm, tak, osiem. Aha, osiem pięć jest y, łączone. Kurde, to nam nie odda, bo ono jest łączone. Ale tu też będzie jakieś e, hektar, dwa hektary. Dwa, dwa i pół, bo e, tu wam nie pokazałem. E, w sumie zjedziemy osiemdziesiątką i wam pokażę. E, trochę zmieniłem e, tu iście pola tego po jęczmieniu. Tego wam jeszcze nie pokazywałem, także pokażę. Tu za chwilę wyjedziemy z lasku i będziemy musieli troszkę inaczej jechać, bo przeinaczyłem drogę. No tutaj oczywiście, tak mówiłem, jest kukurydza, pole po rzepaku i następna nasza kukurydza i to, pole, to będę chciał też złączyć w jedność. I tutaj widzicie, nie prowadzi nas na skuśkę, tylko skręcamy sobie w prawo i tutaj zjeżdżamy w lewo przy oborze, bo tutaj wiadomo, Jak będę chciał następny tutaj ten kawałek robić, to nie będzie miał jakiegoś tutaj jeszcze zagajnika, tylko wtedy tu prosta granica i tam, a tutaj przynajmniej sobie większy ten zagajniczek zrobiłem, jest taki bardziej kwadratowy i według mnie lepiej to wygląda. Troszkę tutaj inaczej droga idzie, wiadomo, ale tak mi się wydaje, że jest lepiej. Mm, także co, jeśli ocencie tam w komentarzach, jak to, czy dobrze to wymyśliłem, czy nie. Ja w tym odcinku wam dziękuję za oglądanie. Jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujecie, bo naprawdę nadal dziewięćdziesiąt procent z was, których ogląda te odcinki, no niestety oglądają to osoby bez subskrypcji, także poprawcie się. Ale co, zapraszam was na poprzednie, jak i następne odcinki. A, w... A ja was żegnam. Do następnego odcinka. Na razie. Trzymajcie się, cześć.